Lutni moja ulubiona, lutni wdzięczna, złotostrona, kto twe cnoty, kto przymioty, kto wychwali dźwięk twój złoty. Wszystkie góry, wszystkie skały tobie będą tańcowały. Wszystkie góry.
Brawa.
Wielkie brawa!
O, prawie kaczka dostała.
Maciek już za kaczką tęskni.
Czy jeśli trafią w kaczkę, będzie to liczone?
Nie.
Jest, patrz, zając dostał w głowę.
Mamy trafienie w zająca.
W głowę dostał.
Konrad Marszałek
Również jeden z najmłodszych uczestników turnieju. Przywitajmy go.
i Witold Jagiełło.
Łucznicy strzelają z łuku prostego.
Nie wychodź tam, Jelcia, gdzie idziesz?
3 strzały do zająca, 3 do kaczki. Konrad blisko.
Ulubiony instrumencie, kto ku tobie weźmie wzięcie, dniem i nocą gra radośnie, chociaż towarzystwo pośnie, ale góry, ale skały jemu będą tańcowały, ale góry, ale skały jemu będą tańcowały. Ten szczęśliwy wziąwszy lutnię, kto potrafi zagrać smutnie, kto potrafi i wesoło, nie dba, czy mu klaszczą wkoło, kiedy góry, kiedy...
Teraz łucznicy to mniej więcej około 20 metrów. Troszeczkę mniej, poniżej 20. Ale cel jest też mały. Bronisław Barczak 21 punktów.
Staszek Zuber strzelający z łuku refleksyjnego. Jerzy Kubiak z łuku prostego.
Łuk refleksyjny typu wschodniego.
Kiedy góry, kiedy skały jemu będą tańcowały, tam gdzie chłody, mróz polarny, wicher srogi, żywot marny, smutne dzieje i nadzieje, cnota lutnią się ogrzeje.
A strzela teraz Piotr Urbaniak.
Wszystkie góry, wszystkie skały te jej będą tańcowały. Wszystkie góry, wszystkie skały te jej będą tańcowały. Weźcie ciało, duszę weźcie i nadzieję nam zabierzcie, choć nie będzie nas na świecie.
I Piotr Urbaniak, który właśnie teraz nakłada cięciwę na łuk.
Być spokojni nie możecie. Jeszcze góry, jeszcze skały za nas będą tańcowały.
Ponownie!
Jeszcze góry, jeszcze skały za nas będą tańcowały.
Wszystkie trzy. Punktację. 32 punkty. 32 punkty. 37 punktów.
I teraz każdy z uczestników odda 3 strzały.
Po trzy strzały. Jelonka. Proszę. W pierwszym dniu. Oj, blisko. Zapewniam Państwa, naciągnięcie łuku o takiej sile naciągu, czyli około 20 kg, nie jest proste.
Konrad Marszałek i Witold Jagiełło.
Konrad Marszał oraz Witold Jagiełło. Witek upodobał. Oj, troszeczkę chyba źle zeszło z cięciwy. I mamy trafienie. Przepiękne trafienie ponownie w okolice serca albo w samo serce. Wielkie brawa dla łuczników!
Gdzie się skryłaś, przyjaciółko moja, twarz ukryłaś młodą, a promienną. Kto mi teraz, przyjaciółko moja, kielich poda i zatańczy ze mną?